Witam Was serdecznie. Pokażę Wam, jak na zegarku Samsung wygląda komunikacja telefoniczna bez podłączenia przez Bluetooth ze smartfonem, czyli autonomiczne działanie smartwatcha w komunikacji GSM. W tym momencie udowodnię Wam jeszcze tylko, żeby nikt nie miał pytań, że komunikacja jest nawiązana przez siecią komórkową. Jeszcze raz. U góry widzimy HSDPA włączone. Poniżej mamy też komunikat, że komunikacja jest rozłączona zdalnie z naszym smartfonem, czyli mamy samego smartfona. Powiedzmy, idziemy sobie biegać, czy chcemy wykorzystać tylko i wyłącznie naszego smartfona do połączeń. Mam już ustalonego tutaj rozmówcę, który zaraz do mnie zadzwoni i przetestujecie, zobaczycie, jak to działa. Ja wyłączę sobie smartwatcha, tak jakbym był teraz gdzieś na mieście. O, jak widzicie, dzwoni do mnie numer telefonu. Wystarczy sobie nacisnąć zielony przycisk, przesunąć w prawo, wziąć sobie smartwatcha, spojrzeć, jak wygląda, czyli mamy tutaj do dyspozycji oczywiście głośniej i ciszej. Zobaczcie, można sobie ustawić taką głośność, żeby nam po prostu odpowiadało. Mamy opcję rozłączenia, wyłączenia naszego mikrofonu, podłączenia się z zestawem słuchawkowym Bluetooth. Powiedzmy, że mamy go gdzieś, ale zapomnieliśmy go podłączyć. Gdy tutaj sobie klikniemy, włączy się moduł Bluetooth w tym smartwatchu i połączy się z ostatnio wybranym urządzeniem. Albo wyszuka po prostu urządzenia, jakie są dostępne w koło. Ok, jeszcze mamy dodatkowe opcje tutaj. Jest to możliwość włączenia sobie klawiatury, ale jakoś mnie to do niczego nie jest potrzebne. Ok, przetestujemy. Jestem około pół metra od smartwatcha. Dajmy sobie na maksa głośność. Zadamy pytanie rozmówcy. Jak mnie słyszysz?
Dobrze.
Powiedz proszę 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Jak słyszycie, głośność jest wystarczająca, bez problemu się porozumiemy. Oczywiście w większości przypadków smartwatcha, przynajmniej poza domem, będziemy zbliżać sobie do ucha, ale w normalnym biurze siedząc czy w mieszkaniu, w ten sposób odbierając połączenie, rozmawiając, rozmowa jest bardzo komfortowa, rozmówca powinien słyszeć nas dobrze. Czy coś jeszcze? Jeżeli chcemy się oczywiście rozłączyć, klikamy czerwony guzik i komunikacja zostaje przerwana i w tym momencie możemy dalej robić to, co robiliśmy do tej pory.